Siemanko widzowie! W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytania, które zadaliście w sekcji komentarzy w poprzednim filmie odnośnie prowadzenia jednoosobowej działalności gospodarczej w Holandii, czyli tak zwanej Z Z P. Przy tym odcinku znów pomoże mi Kamil z Wasylów Advice, który odpowie na nurtujące Was pytania odnośnie właśnie prowadzenia firmy w Holandii. Ja wcielę się w osobę, która zadaje pytania, a Kamil będzie na nie odpowiadał. Zaczynajmy!
Cześć, witam Was. Ja nazywam się Kamil Wasylów, jestem z firmy Wasylów Advice. Dziękuję bardzo um, kanałowi Włóczykij, że mamy możliwość odpowiedzenia na Wasze pytania dotyczące podatków z ostatniego filmu o tej tematyce.
Pierwsze pytanie. W przypadku Z Z P odpowiadamy własnym majątkiem. W momencie poślizgu mogą wejść na naszą na przykład nieruchomość czy auto. Czy jest jakaś możliwość obejścia tego?
Bardzo fajne pytanie, często się pojawia i teraz tak, jeżeli posiadamy formę firmy Z Z P albo W O F, spółkę cywilną, to rzeczywiście właściciele firmy odpowiedzialni są własnym majątkiem. Mamy formy ubezpieczeń, które mogą kompensować nam na przykład wyrządzone szkody, ale jeżeli pracujemy rzeczywiście w branży, gdzie jest bardzo duże ryzyko, to w tym momencie gdzieś tutaj doradzamy, żeby otworzyć formę firmy B V. I teraz w tej formie firmy B V jakby sama spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest naszą tarczą um, i ona gdzieś po prostu ma kapitał startowy, nie ma obowiązku, ale fajnie, żeby był ten kapitał startowy i od tego za ten kapitał startowy jesteśmy jako właściciele odpowiedzialni. No chyba że przy, w momencie, kiedy będzie ogłaszana upadłość, um, kurator stwierdzi, że właściciel działał celowo na niekorzyść um, spółki, to w tym momencie i ma możliwość obciążenia prywatnego majątku właściciela.
Zapomniałeś dodać, że ulgi podatkowe obowiązują tylko po spełnieniu kilku ważnych wymogów i niestety są tylko przez trzy lata. Później obowiązuje podatek około czterdzieści dziewięć procent, bo na Z Z P łatwo jest przekroczyć próg podatkowy.
Bardzo fajne pytanie. Jest tu kilka mitów, które myślę, że obalimy. I teraz jakby pierwszym, pierwszym takim mitem jest to, że ulgi należą się tylko przez trzy lata. Jest to częściowo prawda, bo ulgi składają, mamy jakby trzy ulgi. M K B jest Vrijstelling, która należy się, jakby jest nieograniczona, chyba że rząd jakby gdzieś ją zacznie zmniejszać i to ma gdzieś teraz miejsce, ale nie jest ograniczona na ten moment ustawą, że po trzech latach przepada. Następna jest ulga Zelfstandig Aftrek i tutaj rzeczywiście do tej ulgi należy spełnić pewne kryteria, mianowicie kryteria godzinowe. Musimy być w stanie, musimy, wsta- musimy poświęcić naszej firmie w danym roku podatkowym tysiąc dwieście dwadzieścia pięć godzin. I tutaj nie ma znaczenia, czy my otworzyliśmy firmę w W połowie roku czy pod koniec roku. Musimy, jeżeli firma została otworzona w lipcu, to dalej musimy w danym roku podatkowym poświęcić naszej firmie tysiąc dwieście dwadzieścia pięć godzin. W porównaniu do poprzedniej ulgi, którą poprzednio wymieniłem, M K B jest Vrijstelling, to ta ulga się należy nam, nie zważając na żadne wymogi. No jedynym wymogiem jest to, że jesteśmy przedsiębiorcami. Kolejną ulgą jest ulga, e, Startersaftrek. I ta ulga rzeczywiście należy nam się w pierwszych pięciu latach trzy razy. Jest to najniższa ulga, która wynosi około dwa tysiące dwieście euro i która fizycznie maksymalnie jakby obniży nam podatek. Jeżeli jesteśmy w tym progu czterdzieści dziewięć i pół procent, to ona obniży nam gdzieś ten podatek o około tysiąc euro. E, także to jeżeli chodzi o ulgi. Jeżeli chodzi o podatek, e, to rzeczywiście mamy w Holandii dwa progi podatkowe. To jest próg trzydzieści sześć i dziewięćdziesiąt trzy procent do dochodu siedemdziesiąt trzy tysiące zero trzydzieści dwa euro. Powyżej tego dochodu mamy próg, e, czterdzieści dziewięć i pół procenta. I teraz jak to wygląda? To nie wygląda tak, że jeżeli my przekroczymy, zarobimy sto tysięcy, to od stu wypłacimy, e, od razu czterdzieści dziewięć i pół procent. To wygląda tak, że do siedemdziesięciu trzech płacimy, e, te trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt trzy, a powyżej tej kwoty, czyli jeż-, jeżeli zarobiliśmy sto tysięcy, no to w tym momencie siedemdziesiąt, e, e, czy, przepraszam, trzydzie-, e, dwadzieścia siedem tysięcy będzie opodatkowane tym, tym podatkiem czterdzieści dziewięć procent. Oprócz tego każdy obywatel Holandii ma prawo do takiej ulgi jak, e, który jest zameldowany w Holandii albo nie zameldowany, ale przepracował jakiś okres, ma prawo do, mm, Algemene Heffingskorting. Jest to ulga jakby już, która bezpośrednio obniża nam podatek. Także tak mniej więcej wygląda to z ulgami, e, i, em, no i musimy na to gdzieś zwracać uwagę.
Co jeśli nie zarabiamy przez kilka miesięcy? Jakie są opłaty typu N F Z czy Z U S?
E, jeżeli, e, posiadamy, mówimy tutaj o firmie, formie firmy jednoosobowej Z Z P, to jakby takich, e, opłat stałych nie ma. Są, e, nie mamy żadnych opłat obowiązkowych. Jeżeli zdecydujemy się na ubezpieczenie czegoś, tak, no, albo korzystamy z jakichś usług, e, no to tutaj rzeczywiście te opłaty stałe jakieś są, ale to, to nie są jakby nałożone przez nas odgórnie. E, co, na co musimy zwrócić na pewno uwagę, e, to na to, że w niektórych branżach, takich na przykład jak branża, mm, schild, malarzy, tak, e, mają, e, obowiązkowe składki emerytalne i wtedy tutaj fundusz nam nalicza te składki, my te składki obowiązkowo musimy opłacić. Ale to jest jakby od branży zależne i, i nie każda branża takie składki posiada.
To to myślę, żeby było na tyle z takich stałych opłat.
Jeśli chcę otworzyć sklep z elektroniką, to też przejdzie jednoosobowa działalność?
E, jakby wiecie, nie, nie mamy zależnie, nie ma, możemy działać jakby na firmie jednoosobowej pod każdym, pod każdym, w każdej branży, tak? Jeżeli są branże, gdzie są, nie wiem, wymagane certyfikaty, na przykład branża finansowa, czy, czy nie wiem, branże na przykład gdzieś tam nakuwania, tatuaży i tak dalej, są wymagane pewne, em, pewne certyfikaty, no to musimy te certyfikaty zdobyć, ale jakby nie jesteśmy uzależnieni od, y, Urząd Skarbowy nie, nie, nie wytycza nam branż, w jakich możemy działać. Także możemy działać jak najbardziej w sklepie z elektroniką. Musimy zwracać na pewne kwestie, jakby z zakupami towaru, ze sprzedażem, ze sprzedażem, ze sprzedażą towaru, w jakich momentach to się odbywa, bo ma to w tej akurat formie firmy bardzo duże znaczenie. Ale jakby nie jesteśmy, nikt nam nie, nie ogranicza nas. I żeby było jakby ciekawiej, my w firmie jednoosobowej możemy mieć zatrudnionych nieograniczoną liczbę osób, bo to, że mamy firmę jednoosobową, to nie świadczy o tym, że ta firma jakby, nie wiem, że nie zatrudnia ludzi, to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że tą firmą zarządza jedna osoba.
Czy założę Z Z P bez meldunku?
Tak, jest to możliwe, są, trzeba, trzeba spełnić kilka kryteriów, ale tak, rzeczywiście jest to możliwe założenie firmy Z Z P bez zameldowania.
Jak to jest z tą ulgą abolicyjną? Musimy płacić podwójny podatek w Polsce i w Holandii, jeśli prowadzimy firmę w Holandii?
Jeżeli firma jest um, w Holandii, my jesteśmy rezydentami Holandii, to jakby podatek odprowadzamy tylko w Holandii. Należałoby zrobić kilka takich, mm, kilka takich administracyjnych kroków, żeby jakby w Polskim Urzędzie Skarbowym dowiedziano się, że no okej, my jesteśmy w Holandii, prowadzimy firmę w Holandii, jesteśmy tutaj też rezydentami e, i z tego tytułu w Polsce jesteśmy zwolnieni jakby ze wszystkich e, deklaracji, to to należałoby zrobić, ale jakby notabene jesteśmy gdzieś, nie musimy płacić podwójnego opodatkowania. No chyba że w danym roku e, e, mieliśmy dochód i w jednym, e, znaczy załóżmy i w Holandii, i w Polsce, no to wtedy jakby ta sytuacja się zmienia, ale jeżeli przez cały rok mieliśmy dochód tylko i wyłącznie w Holandii, to ten podatek jest odprowadzany w Holandii.
Pracowałem w Holandii w dwa tysiące piętnastym roku. Ile mam czasu na rozliczenie podatku?
To już za dwa tysiące piętnasty rok niestety tego podatku nie rozliczysz, bo mamy czas do pięciu lat wstecz na rozliczenie, czyli na ten moment my możemy rozliczać bodajże podatek do końca grudnia tego roku możemy rozliczać podatek z dwa tysiące osiemnastego roku, od przyszłego już będzie to tylko dwa tysiące dziewiętnasty. Także możemy cofnąć się pięć lat wstecz na to, żeby ten podatek rozliczyć.
Czy trzeba mieć holenderską narodowość, aby otrzymać pomoc dla przedsiębiorców?
Nie wiem, o jakiej rodzaju pomocy tutaj jest mowa, ale mamy w Holandii, Holandia jest jakby uważana przez Unię Europejską za kraj rozwinięty, także tutaj jako takich dotacji, które możemy otrzymać w Polsce, nie ma. Są na pewno fundusze, które zajmują się dotowaniem pewnych branż, nie wiem, branży artystycznej, artystycznej na przykład, tak? Um, to, to możemy się gdzieś o to ubiegać. Są też pewnego rodzaju przez państwo wspierane kredyty, na przykład taką instytucją jest Q-Credits, która gdzieś tam wspiera kredytowo przedsiębiorców. Jeżeli działamy, mamy też, tak, działamy w branży innowacyjnej, w jakiś sposób rozwijamy, to tak rzeczywiście tutaj możemy się ubiegać o dotacje i jakby te dotacje możemy otrzymać z Unii Europejskiej, ale no musi być to specjalistyczna branża. Jeżeli chodzi o to, czy należy mieć polską, holenderską obywatelstwo do takiej, do, do takiego działania, ja się z tym nie spotkałem, żeby w jakiejkolwiek pomocy, nie wiem, finansowaniu czegoś była taka, taka, była, było holenderskie obywatelstwo niezbędne. No, my żyjemy w Unii Europejskiej, Holandia od nas nie wymaga dokumentów holenderskich. Może fajnie rzeczywiście okazałoby się, żeby mieć tą rejestrację w R N I, ale jakby ja tych kredytów, my tych kredytów nie przyznajemy, ani tego, tych wniosków nie rozpatrujemy, także dzielę Wam się tylko z tą wiedzą, którą mam z drugiej strony jakby z, z tytułu wnioskodawcy. I z tego, co jest mi wiadomo, to nie, to, to, to obywatelstwo holenderskie nie jest niezbędne.
Ile kosztuje dobry księgowy? Jakie są koszty rozliczeń u pana Kamila?
Wiecie co, no u nas cennik jest dostępny na stronie Wasylów Advies pod, pod hasłem cennik. Ceny zaczynają się od stu euro, to w zależności tylko od zakresu usług, jakie chcecie nam dostarczyć, jakie chcecie, żebyśmy w waszym imieniu wykonywali. Wygląda to mniej więcej tak, że jeżeli mamy firmę, która ma, nie wiem, do tam czterdziestu czy pięćdziesięciu, sześćdziesięciu dokumentów w okresie kwartalnym, to mniej więcej się to w tych stu euro sama taka księgowość zamyka. Jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe usługi, nie wiem, doradztwo, dodatkowe deklaracje w postaci składania wniosków o tymczasowe decyzje, prognozy, takie usługi, no to są pakiety wyższe, które gdzieś to wszystko obejmują. I teraz no, mi jakby ciężko jest określać, wiecie, no, nam jakby oceny klientów mówią o tym, że, że, że no, mamy tą opinię dosyć dobrą. Jesteśmy na rynku od dwa tysiące jedenastego roku, także przerobiliśmy kilka zmian systemowych i No i cały czas się trzymamy. Klientów mamy większość od samego początku i myślę, że dobrego księgowego, no tak, rzeczywiście wykształcenie też jest ważne, które my jakby ja jestem doradcą podatkowym, ale myślę, że doświadczenie, które zdobywamy, jest tutaj chyba najważniejsze. My możemy się pochwalić na pewno tym, że obsługujemy około ośmiuset przedsiębiorców i coś w granicach na ten moment pięciu tysięcy klientów indywidualnych. Także to doświadczenie, które zdobywamy jakby księgowy, to nie jest, to nie jest nasze, to nie jest to, że że my to doświadczenie, jakby my to doświadczenie przejmujemy od klientów, bo my mamy taki zawód, w którym mamy możliwość uczenia się na błędach innych. Bo kiedy klienci przychodzą do nas, są czasami bardzo często w sytuacjach gdzieś tam podbramkowych, coś nie wyszło, w jaki sposób i tak dalej. I tu my jakby potrafimy się odnaleźć, tam gdzie klienci odkładają ręce. I ja myślę też, że księgowy to jest osoba, z którą współpracujemy dłużej, także na pewno musimy mieć tak zwany klik po prostu z księgowym, tak? To musi być, to musimy mieć po prostu jakąś taką niepisaną formę porozumienia z tym księgowym zapisaną i on mi odpowiada. To jest treść, w jakim, jaką ja chcę od takiego, takiej osoby otrzymywać. Z mojej strony to wszystko. Ja bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeszcze raz um, mam na imię Kamil Wasylów e, z firmy Wasylów Advice. E, mam nadzieję, że te pytania, odpowiedzi były, są dla Was, um, dostarczają Wam odpowiedni kontekst. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i pozdrawiam. Trzymajcie się, hej!